Wbiłeś tu pewnie, bo chcesz zacząć robić gry. I w sumie dobrze trafiłeś. Ja już dwa i pół roku pracuję w branży gier jako programista, więc trochę opowiem o tym, jak zacząć w ogóle tworzyć gry. Przede wszystkim trzeba zacząć od wyboru środowiska. Na rynku mamy dostępne trzy silniki. Jest to Unity, Unreal Engine i Godot. Ja pracuję aktualnie w Unity i w sumie cała moja ścieżka kariery polega na pracy w Unity. Więc o tym silniku dam najwięcej info. Natomiast o Godocie mało co wiem. Więc tak, Unity generalnie jest dobre do gier dwa D i jakichś prostych gierek trzy D. Unreal to wiadomo, najlepiej robić tam same gry trzy D, choć jest tam jakieś wsparcie do gierek dwa D, są to pluginy, więc na upartego można. Godot to już tak, hmm, najlepiej robić tam chyba gry tylko dwa D, bo wiem, że gry w trzy D mają problemy z optymalizacją i to tam słabo chodzi generalnie. Więc to mamy tak te trzy silniki. I jeszcze popatrzmy w międzyczasie, w jaki sposób możemy się zacząć któregoś z tych silników uczyć, bo to jest też przy wyborze silnika ważna informacja. To teraz pytanie, na którym silniku się najłatwiej będzie nauczyć? Przejrzyjmy internet. W Unity są tutoriale przygotowane przez twórców, które możemy potestować sobie w ogóle na jakichś gotowych gierkach, coś tam delikatnie pozmieniać. Generalnie są bardzo fajne te tutoriale, plus jest bardzo rozbudowane forum. Idzie to w łatwy sposób poszukać informacji, powpisywać w Google'a, generalnie posprawdzać na necie idzie sporo. Z Unrealem jest trochę gorzej, choć tam są przygotowane przez twórców jakieś poradniki, jak tam w ogóle zacząć coś tam ustawiać, ale mi generalnie ciężej się jest go uczyć. Mało co umiem z Unreala i staram się tak po godzinach coś tam grzebać w nim, się go uczyć i jest generalnie trudniej niż z Unity. Natomiast jeśli wleziemy sobie na Godota, to jak widać, to jest tu sporo jakichś też materiałów, możemy coś tu poradniki pooglądać, przygotowane wideo, tutoriale i tak dalej, więc coś tam na Godocie jest. Z Godotem nie miałem kompletnie kontaktu. I to są takie trzy chyba najbardziej popularne silniki, z tym, że Godot jest dużo mniej popularny poza tą dwójką, to tak na wstępie. I chyba nawet komercyjnej pracy w Godocie w Polsce to nie wiem, czy ktoś coś ma. Teraz przejdźmy do najważniejszego aspektu, czyli programowania, bo żeby zrobić grę, trzeba coś tam programować, to, to wiadomo, nie? I Unity, Unreal i Godot oferują visual scripting, więc jak nie umiecie programować kompletnie nic, to są do tego narzędzia. W Unity chyba wydaje mi się, że najsłabsze jest to narzędzie, bo to jest taki asset, który się nazywa Bolt.
I nie używa się go. W pracy komercyjnej się go generalnie nie używa, więc to jest taki dodatek już do jakiegoś pasjonata, jak ktoś coś chce robić. W Unrealu są blueprinty. I z tego co wiem, kilka gierek powstało na samych blueprintach, a w Bolcie, w Unity nie wiem nawet, czy coś powstało na samym Bolcie, możliwe, że ja. Więc w Unrealu się da zrobić na tych blueprintach cała gra. Można. Na Godocie nie mam pojęcia, czy ktoś tego używa. Możliwe, że używają, możliwe, że nie. Jest. I teraz pytanie, jak się tego w ogóle wszystkiego uczyć? Najlepiej na YouTubie szukać jakichś tutoriali, wyznaczyć sobie jakąś prostą gierkę i szukać tego elementu, co potrzebujemy dodać. Do Unity jest dobry kanał Brikex na przykład, a z Unreala nie wiem, trzeba po prostu wpisywać jakieś rzeczy z Godota, nie wiem, na stronie twórców. Zaraz tu podlinkuję w komentarzu, jak one występują. Więc te rzeczy są. I tu jest teraz dobre pytanie, bo każda gra potrzebuje jakichś modeli trzy D, grafik dwa D, zależy w co robicie. Unity i Unreal mają taki sklep, w którym są do kupienia lub do wzięcia za darmo te assety. Assety, czyli generalnie jakieś dodatki, można tak powiedzieć. No, czyli to są albo jakieś postacie trzy D, modele, albo grafiki, albo gotowe skrypty. Więc te rzeczy w Unity, w Unrealu są do kupienia lub do odebrania za darmo, zależy, czy ktoś tam dał cenę. W Godocie nie mam pojęcia, jak to wygląda. Się nie wypowiem. I generalnie tak. I tych gotowych assetów najwięcej jest za darmo w Unity. W Unrealu są płatne w większości. Nie wiem, ile ich tam jest za darmo, ale bardzo mało. Chociaż w Unrealu rozdawają co miesiąc darmowe jakieś tam paczki z różnymi rzeczami. I teraz tak, jakbyście chcieli robić całą grę od początku do końca, to też musicie umieć coś modelować. Ja tego kompletnie nie umiem, ja tylko programuję, a więc ja zazwyczaj szukam jakichś assetów, właśnie czy to modeli trzy D, czy to grafik dwa D na internecie, da się znaleźć, nawet z animacjami, z wszystkim, więc spokojnie, nie trzeba umieć. Ale jakby ktoś chciał, to modeluje się zazwyczaj w Blenderze. To jest darmowy program. Natomiast grafiki robi się, grafiki dwa D robi się w Photoshopie lub w Figmie. Figma jest chyba też za darmo. I na tym się zazwyczaj pracuje. Figma jest fajne też do projektowania user interface'u, czyli tych wszystkich ikonek i tak dalej, ale to już tam osobny temat. I teraz jak się tego uczyć? No, wyznaczcie sobie prosty cel, jakąś gierka prosto, zróbcie ją tam jakiś po prostu najpierw schemat. Jak pierwszy jakiś schemacik wyjdzie, czyli nie wiem, gierka F P S i strzelamy jakimiś tam cubami, czyli sześcianami, nie? I one się odbijają, zadawamy obrażenia przeciwnikowi. Przeciwnik może być sferą na początek. Jak to zrobimy, to zróbmy sobie krok dalej i zróbmy całą grę od A do Z, czyli jakieś menu, jakieś może przerywniki, jakąś delikatną fabułę, żeby był początek i koniec rozgrywki. I tak stopniowo sobie to utrudnijmy i róbmy tam taki nasze, powiedzmy, portfolio.
I dodawajmy te mechaniki. Jak już umiemy mniej więcej coś tam robić, wymyślmy sobie jakąś grę, w jaką my by sami chcieli pograć i ją róbmy od początku do końca. I tak chyba najlepiej by było z tego wszystkiego. Jakbyście chcieli wiedzieć, jak wygląda praca w game devie, to zapraszam na poprzedni odcinek.